Witam na kanale Działkomania. Zapewne słyszałeś o ekologicznym nawozie z drożdży. Zapewne słyszałeś też, że po jego zastosowaniu rośliny będą silne, nie zachorują i wydadzą podwójny plon. Zapewne widziałeś też filmiki przedstawiające gigantyczne plony po zastosowaniu nawozu z drożdży. Ale to, co zaraz tu usłyszysz i zobaczysz, to absolutny hit tego sezonu. Na początku przygotowanie tego roztworu odbywa się na zasadach i proporcjach, jakie zapewne już znasz. Następnie zastosujemy trik, który będzie hitem tego sezonu. A więc zabieramy się do przygotowania roztworu. Potrzebna nam będzie kostka drożdży, cukier oraz woda. Rozpuść drożdże w litrze letniej wody. Następnie dodaj dużą łyżkę cukru. Teraz dokładnie to wymieszaj. A teraz pokażę Wam trik, jaki należy zrobić z tak przygotowanym roztworem. Wystarczy, że zaniesiesz go do łazienki, wylejesz do toalety, spuścisz wodę i uważnie mnie teraz posłuchasz. Jedyne, co drożdże mogą podwoić, to poziom wody w twojej toalecie, ale na pewno nie podwoją plonu twoich pomidorów czy innych warzyw. Bo niby w jaki sposób miałyby to zrobić? Zastanów się sam przez chwilę. Nie ma żadnego magicznego nawozu, który podwoi plony twoich pomidorów czy innych warzyw, a już na pewno nie są nim drożdże. A hitem tego sezonu będzie, jak przestaniesz wyszukiwać bzdur w internecie, pójdziesz do swojej szklarni, weźmiesz do ręki szpadel i przekopiesz ziemię wraz z obornikiem. I przy odrobinie szczęścia i przy odpowiedniej uprawie swoich pomidorów masz szansę na zadowalające cię plony. Ogólnie drożdże zawierają witaminy i są grzybem, który nie wyrządza pomidorom krzywdy. Więc podlewanie nimi w znanych mi proporcjach jest zupełnie bezpieczne. A zatem jeśli chcesz podlewać swoje pomidory drożdżami, to wcześniej przygotowany tutaj roztwór zamiast wylać do toalety pozostaw na godzinę w ciepłym miejscu, następnie rozcieńcz z 10 litrami wody i podlej swoje pomidory. Ale przestań się łudzić, że to podwoi twoje plony. Przez 2 sezony testowałem na moich pomidorach skuteczność drożdży pod kątem podwajania plonów i jedyne, co mi podwoiły, to sceptycyzm w ich rzekomo cudownym działaniu. Pomidory wydały normalny plon, a mimo oprysku z drożdży zachorowały na szarą pleśń i zarazę ziemniaczaną. Żeby mieć obfite plony pomidorów, trzeba się natrudzić już od samego ich sadzenia. Odpowiedniego przygotowania pod nie gleby, a także odpowiedniej pielęgnacji, więc samo podlewanie nawet najskuteczniejszym nawozem nie sprawi, że twoje pomidory zaplonują jak szalone. Do tego dochodzą jeszcze warunki pogodowe takie jak przymrozki, długotrwałe deszcze, upały. Nie wspomnę już o chorobach grzybowych czy szkodnikach, przed którymi trzeba chronić pomidory. To wszystko wpływa na jakość krzaków i wielkość plonu pomidorów. Więc przestań bujać w obłokach i przygotuj się na kilkumiesięczną walkę o swoje krzaki pomidorów. I ucz się na swoich błędach w uprawie, które w przyszłości pomogą ci zwiększyć plony twoich pomidorów. Bo żaden magiczny nawóz nie podwoi ci plonów, a twoja nabyta wiedza i praktyka w dużej mierze może się do tego przyczynić. Na koniec pokażę wam, jak wyglądała moja zeszłoroczna uprawa w połowie sierpnia. Oczywiście też popełniam błędy i nie jest ona idealna.
Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz pozostawienia łapki w górę pod filmem. W opisie filmu znajduje się również link do wsparcia mojego kanału. Ja się z wami już żegnam, życząc owocnych plonów. Trzymajcie się, cześć.
Cześć, witajcie na kanale Działkomania. Słuchajcie, dzisiaj będzie film o moich pomidorkach, bo już dawno tego nie było. Mamy 13 sierpnia. Miało być dzisiaj całkowicie o czym innym, ale tak się porobiło, że palimy ogień i coś tam jemy, więc na szybko zrobię, jak wygląda mój plon. No i słuchajcie, w niektórych przypadkach jest źle, w niektórych <laughs> bardzo źle, no ale dobra, nie ma co też narzekać. I tak w porównaniu z zeszłoroczną uprawą jest dużo, dużo lepiej, słuchajcie. No, tu mamy grona wysoko, te już tutaj, patrzcie, zostały zjedzone. Nawet poucinałem te ogonki od tych gron tam niżej. I coś tu jeszcze rośnie, zobaczcie. Tu mam wyżej grono. Tutaj może jest, o, tutaj fajnie to wygląda, słuchajcie. Tam jeszcze gronko, gdzie coś już pojedliśmy z niego. Tutaj są pomidorki, tu jest potem nic, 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 bo się zasuszało. I tu coś mamy, i tu coś mamy, i tu coś jeszcze rośnie, czyli może na koniec września, czy gdzieś tam na początku października jeszcze coś się uda zjeść. No, czekajcie, żeby to tak uzewnętrznić całą tą uprawę. Coś jeszcze z tego będzie, mam nadzieję. Mam nadzieję, że to nie wszystko nie padnie jak te. Tu jest grubsza sprawa z tymi pomidorami, cholera wie, co z nimi jest. Już coś o nich mówiłem, jak ktoś śledzi mój kanał, to mniej więcej wie. Tutaj te szajbusy z tymi wieloma ilościami tutaj kwiatków, no większość się już, widzicie, pozasuszało tutaj tych nowych gron. Poza tym to jest pomidor gruntowy, on nie powinien być w ogóle te w szklarni i tak świetnie zaplonował. One są słodziutkie, mają dużo, już są mięciutkie, on już nie dojrzeje, bo już to testowałem. One są świetne do sosów, czy do jakiegoś tam, żona robiła z tego zupę pomidorową, genialna, one są słodziutkie, mają soczku naprawdę dużo. Do pojedzenia kanapki nie, bo się przekroi, wszystko się wylewa z nich, są takie bardziej właśnie sosowate. Te, słuchajcie, te są genialne w smaku, naprawdę. Nawet taki wpół dojrzały, jest przesłodki, ma fajny, twardy miąższ. Genialne, zobaczcie. Jakie grono.
I to jest pomidorek wysiany sam przeze mnie. Z takich małych, karbowanych pomidorków. Nie wiem, jak to się udało tak zrobić, ale one wyszły całkowicie inne niż te, co siałem. Lub gdzieś się pomyliłem przy sadzeniu i posadziłem coś innego, ale nie sądzę. Genialnie urósł. Patrzcie, dwa pędy. Tutaj coś jeszcze, on jest pozakańczany już na szczęście, żeby dalej nie rosnął, bo to tutaj musi wszystko dojrzeć. No i co, słuchajcie, idziemy do foliaka, bo tam się dzieją rzeczy. A w ogóle tu te armaty. To jest trzecia armata, bo dwie takie armaty już zjadłem. Wiecie co, to jest duży pomidor, naprawdę duży. Bo ten pierwszy, którego zerwałem, ważył, teraz już nie pamiętam, 540 albo 560 gram. Ale jego smak naprawdę nie zachwycał. O, tu ten dzyndzelek. Tiku, tiku. On ładnie dojrzał, patrzcie, ten dzyndzelek. Wielkość zachwyca, smak nie bardzo, wiecie? No zobaczymy, czy ten tak jeszcze zdąży urosnąć przed końcem uprawy. Tu coś też jeszcze jest. Tu są fajne takie zielone. Chyba też będą dosyć duże. Czekajcie, już nie pamiętam, jakie one były tutaj, bo wiecie, bo tych w ogóle w tym tygodniu nawet. Dzisiaj jest, co mamy dzisiaj? Wtorek, tak? Wtorek, no. W niedzielę zerwałem taką fajną reklamówę pomidorów. Cały czas się je zrywa, co kilka dni. Dzisiaj też mógłbym trochę zerwać, ale jeszcze poczekam, niech one dojrzeją na krzakach, bo chciałem zobaczyć, jak to jest, jak pomidorek tak grubo, ale tak grubo, ale to grubo. O, bo tego można by dzisiaj zerwać, jest mięciutki i on by w domu troszeczkę doszedł, bo tutaj ma jeszcze, jest taki jaśniejszy, ale chcę poczekać, jak te wszystkie pomidorki, bo trochę ich do zerwania już praktycznie by było. Wiecie co, telefon nie oddaje tego koloru, co ja widzę swoimi oczami. To one wyglądają takie blade, jak patrzę tutaj przez ten. One są grubo, troszeczkę bardziej czerwieńsze niż, troszeczkę bardziej czerwone niż to widać przez obiektyw. Ale chcę jeszcze zobaczyć tak z jeden, może dwa dni i je zerwać, jak już są takie grubo, grubo dojrzałe. Chociaż tak jak powtarzałem zawsze Wam, że fajnie jest ulżyć roślinie, żeby te kolejne grona sobie tutaj dostawały więcej składników pokarmowych niż te pomidorki, bo one i tak dojrzeją nam w domku, ale chcę zobaczyć, jak to jest tak zjeść takiego turbo dojrzałego pomidora z krzaka i to nie jednego, a kilka. No jesteśmy w takim etapie, gdzie my już jesteśmy obżarci tymi pomidorami, przynajmniej u mnie w domu, bo już trochę ich się najedliśmy i zrobiliśmy trochę tam tych keczupów, nawet z tą cukinią, z tymi pomidorami, tych zup troszeczkę było. Świetnie, świetnie to smakuje i też obżarłem się ze śmietaną trochę tego, także Także mogę sobie pozwolić troszeczkę na taką wariację i pozostawić na parę dni tak do grubego dojrzania tych pomidorków. Dobra, lecimy, słuchajcie, do foliaka, żeby Wam tak zobrazować. Przeze mnie wysiane od podstaw pomidorki 18 marca były wysiewane i tak dalej, i tak dalej, chowane na parapecie po grubym szoku tutaj w jakimś maju jeszcze. I tak się one przedstawiają. Naprawdę tutaj stąd na razie, bo ja zawsze je biorę do domu w takich kubeczkach plastikowych, półlitrowych od piwa, bo takie sobie kiedyś zakupiłem i mam, to około 6 takich kubeczków na razie wyniosłem tych pomidorków. Są przepyszne. One naprawdę, słuchajcie, są przepyszne. Takie słodko-kwaśne. Genialne. Tu, jak wiecie, jest zaraza przepraszam, bo się zakrztusił tym pomidorkiem. Tu jest, jak wiecie, zaraza ziemniaczana. Nie chcę za bardzo pokazywać, żeby nie spoilerować jutrzejszego odcinku, który miał być dzisiaj. O kolejnym super oprysku na pomidorki. Bo trzeba się pozbyć. Ona już została troszeczkę zastopowana, ta zaraza, opryskami grzybobójczymi, ale dalej się rozwija. Ale zobaczcie, jakie one fajne grona rodzą. I wiecie co, no kto by przypuszczał, tutaj jest inny pomidorek, też przeze mnie samemu wsiany, ale o te, co się nimi opiekowałem w domku, jak ktoś by się cofnął do jakiegoś marca, gdzie robiłem pierwsze filmiki w tym sezonie, to zobaczy, jak to wszystko wyglądało. Jestem tak dumny z tego, bo tutaj naprawdę jest sporo, jak poucinałem te liście przez tą zarazę, żeby się pozbyć ich na liściach tej zarazy, no to zobaczcie, teraz widać ogrom tych małych pomidorków. Jestem tak dumny z tego, że to tak fajnie wyszło, bo to były takie wybujałe pizdryki, chudziutkie, a powstały z tego nawet na takiej wysokości, na wysokości gdzieś mojego tutaj mostka, takie o jak palec, grube łodygi i wyżej wcale nie jest mniej. Więc jestem bardzo zadowolony z tegorocznej uprawy. Zapewne większość z Was, która jest bardziej doświadczona niż ja, ma na pewno lepsze pomidorki, ale osoby, które robią to pierwszy raz, mogą się zachwycić, jeżeli mają gorsze, a może mają też lepsze. No. Fajnie mieć, byłbym zadowolony, że ktoś ma lepsze ode mnie pomidorki, a z jednej strony zazdrosny, no to wiadomo, każdy tak z nas tak ma, nie? Słuchajcie, no ale tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Mam nadzieję, że to wszystko tutaj, o jeszcze są jakieś kwiatki, że to wszystko jakoś, ja to jeszcze tutaj muszę, są jeszcze, o, wyrastają tu jeszcze, patrzcie, boczne pędy, to wszystko trzeba urywać, bo to już nikt nie ma prawa w ogóle dojść. Tutaj, co tu się dzieje? Tu jest, patrzcie, o, kolejny boczny pęd niepotrzebny, to nie dojdzie. Tu jest gronko z pomidorkami, to tam jest ogłowione.
Patrzcie, ogłowię to ręką. O, bo tam nie było ogłowione. O, teraz jest. No i tak to wygląda. Czekajcie, wyjdę stąd, jeszcze raz wam pokażę na dzień dzisiejszy, no. No tutaj to wygląda, jeżeli chodzi o gramaturę, znacznie lepiej, tak? Ale jestem dumny. No ogórek jak ogórek. Tutaj się bardzo cieszyłem, że pokonałem młoszyka rzekomego. No i się za wcześnie pocieszyłem, bo coś dalej się dzieje. Lub kanciastą plamistość, bo to jest bardzo podobne cholerstwo. No ale to trudno już to. I tak ten ogórek w smaku jest naprawdę co najmniej jak sklepowy. No ciut lepszy od sklepowego. Bo powinien być, o, taki dotąd, a nie taki pizdryk. To jeśli chodzi o uprawę szklarniową ogórków, które mam. No i co, słuchajcie, no co tu więcej pokazywać? No widać co jest. Wy też wiecie co macie. Jak macie gorzej, to znaczy, że mam lepiej. Jak macie lepiej, to się cieszę. No i co, słuchajcie, do następnego razu, do następnego filmiku. Jeżeli chcecie zobaczyć, co tu się będzie dalej działo, a będzie się jeszcze działo troszeczkę, bo sezon mimo już, że jest prawie, prawie, prawie zakończony, to jeszcze dużo przed nami i dużo się jeszcze może wydarzyć i dużo jeszcze możemy anomalii różnych spotkać. Także jeżeli chcecie zobaczyć, co tu u mnie się będzie jeszcze działo, a gwarantuję, że na pewno coś się zadzieje, nawet nie związanego z moimi w ogóle tutaj postępowaniami, to się samo zadzieje, bo różne rzeczy mogą się dziać, to sobie zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli film Wam się podobał i moje pomidorki, to dajcie też lajka. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam owocnych plonów, owocniejszych od moich. Jeżeli macie bardziej owocne od moich, no to jeszcze bardziej owocnych. I trzymajcie się, cześć.